Andrzej Duda,
były prezydent, coraz odważniej mówi o swoich doświadczeniach z czasów dwóch kadencji i relacjach z Prawem i Sprawiedliwością. Choć wielu uważało go za prezydenta całkowicie zależnego od PiS, sam Duda podkreśla, że jego kontakty z Jarosławem Kaczyńskim wcale nie były tak bliskie, jak mogłoby się wydawać. Już w 2017 roku doszło do poważnego zgrzytu, gdy prezydent zawetował dwie kluczowe ustawy reformujące sądownictwo: o Krajowej Radzie Sądownictwa i o Sądzie Najwyższym. Był to fundament planu Jarosława Kaczyńskiego, a decyzja Andrzeja Dudy została odebrana przez część działaczy PiS jako zdrada interesów partii. Od tamtej pory ich relacje zaczęły się ochładzać. Z czasem dystans stawał się coraz większy. W 2024 roku szef gabinetu prezydenta, Marcin Mastalerek, ujawnił w telewizji, że Duda i Kaczyński nie rozmawiali ze sobą przez 3 lata. Sam lider PiS dodał, że ten brak dialogu trwał nawet 4 lata. Andrzej Duda w odpowiedzi tłumaczył, że w Pałacu Prezydenckim miał własnych doradców i współpracowników, a urząd prezydenta z definicji jest jednoosobowy. Dziś były prezydent otwarcie przyznaje, że partia potrzebuje zmian i nowego spojrzenia. W podcaście Żurnalista mówił, że w jego książce To ja Jarosław Kaczyński pojawia się jedynie marginalnie, bo w rzeczywistości odgrywał niewielką rolę, zwłaszcza w drugiej kadencji. Sam Duda wspominał, że kilkakrotnie zapraszał prezesa PiS do pałacu, ale ten nie korzystał z zaproszeń, dlatego ostatecznie przestał je ponawiać. Były prezydent nie ukrywa też swoich obaw dotyczących wieku lidera PiS. Wprost pyta, czy ludzie prawie 80-letni powinni decydować o losach Polski? Mam poważne wątpliwości. Jego zdaniem, aby kraj się rozwijał, potrzebne są zmiany pokoleniowe i świeższe spojrzenie na politykę. Z kolei politycy Prawa i Sprawiedliwości nie kryją zdziwienia taką krytyką. Michał Wójcik przypomina, że bez wsparcia Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobry Andrzej Duda nie zostałby głową państwa. Dodaje też, że największym błędem prezydenta było zablokowanie ustaw sądowych, które miały zmienić system wymiaru sprawiedliwości. Ta wymiana zdań pokazuje, jak bardzo różnią się dziś oceny prezydentury Andrzeja Dudy. Jedni widzą w nim polityka próbującego uniezależnić się od PiS, inni przypominają, że jego sukces był możliwy właśnie dzięki tej partii. Jedno jest pewne, jego słowa o potrzebie zmian w polskiej polityce wywołały szeroką dyskusję i na nowo otworzyły pytania o przyszłość Prawa i Sprawiedliwości. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami politycznymi i historiami zza kulis, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów.